Puste półki w Biedronce. Czy centra handlowe w Polsce staną przez brak prądu? No i Lidl, któremu wydaje się, że chroni polskie rodziny przed inflacją. Michał Kokoszkiewicz, zapraszam na subiektywny przegląd tygodnia. Puste półki w Biedronce. Od kilku tygodni w sklepach sieci Biedronka pod Warszawą, a konkretnie w okolicach Wołomina, dało się zaobserwować wyraźne braki towaru. Mowa tutaj o naprawdę wielu kategoriach. Brakowało m.in. pieluch, różnej maści chusteczek, ale też makaronów, lodów, mrożonek czy mąki. To wyjątkowa sytuacja, bo wcześniej takie głosy ze sklepów sieci Biedronka nie napływały ani do nas, ani generalnie z branży. Co ciekawe, brakowało też asortymentu marki własnej, co jest o tyle dziwne, że tutaj raczej sieci są niezależne, jeżeli chodzi o negocjacje z zewnętrznymi dostawcami. No ale w tym przypadku być może było to spowodowane bardzo wysokim popytem, wszak wysoka inflacja powoduje, że konsumenci szukają tańszych produktów, no a produkty marki własnej tę wartość niewątpliwie mają. Pytani przez naszego dziennikarza pracownicy tych wspomnianych Biedronek odpowiadali, że te braki na półkach spowodowane są zmniejszonymi dostawami towarów do sklepów, a te zmniejszone dostawy towarów do sklepów spowodowane były zmianą centrum dystrybucyjnego, z którego towary dojeżdżały. Wcześniej sklepy podwarszawskie, sklepy Biedronki, te zlokalizowane w okolicach Wołomina, zaopatrywane były z centrum dystrybucyjnego w Wyszkowie. Od niedawna towary dowożone są kompletnie z drugiej strony Warszawy, bo aż z Mszczonowa. Co ważne, Biedronka nie informowała ona potwierdziła to, ale nie informowała do tej pory, jakie są przyczyny takiego stanu rzeczy. Można się domyślać, że były to, czy są chociażby problemy ze skompletowaniem załogi w centrach dystrybucyjnych, no i trzeba było kombinować i zmieniać te przynależności sklepów, jeżeli chodzi o poszczególne centra dystrybucyjne. Biedronka przekonywała, że problem sklepów w okolicach Wołomina jest przejściowy, tymczasowy, no i tak naprawdę nie trzeba się niczym martwić. Tymczasem po publikacji naszego artykułu odezwali się do nas przedstawiciele sieci z całej Polski. No i okazuje się, że ten problem to nie jest tylko problem Wołomina i okolic, ale także podobne wyzwania czy podobne problemy stoją przed pracownikami sieci w innych miejscach. Półki oczywiście nie są puste, bo to nie jest tak, że być może na pierwszy rzut oka zobaczycie Państwo poważne braki, ale jeżeli przyjrzycie się dokładnie, to pewnie dostrzeżecie, że albo mogliście dostrzec w ostatnich tygodniach, że w niektórych sklepach brakowało części towarów, brakowało niektórych marek albo niektórych gramatur. Co jest przyczyną takiego stanu rzeczy? To oczywiście tylko próba analizy i pewne dywagacje, ale myślę, że możemy się o to pokusić w tym momencie. Z pewnością do takiego stanu rzeczy może przyczynić się tendencja znana w handlu od wielu lat, czyli brak pracowników. Pracownicy odchodzą z handlu, pracownicy handlu szukają sobie zajęcia, w którym zarobią podobne albo nawet lepsze pieniądze, a ten wysiłek, który będą musieli włożyć w pracę, będzie zdecydowanie mniejszy. Do tego dochodzi sezon urlopowy. Pracownicy wyjeżdżają, korzystają z czasu wolnego. No i być może to też jest spowodowane tym, że czasami trudno jest skompletować odpowiednią załogę, no a co za tym idzie, przekłada się to na wydajność pracy takiego magazynu i liczbę asortymentu, który trafia finalnie do sklepów. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, są z pewnością kwestie negocjacji z dostawcami. Inflacja galopuje. Producenci mają gigantyczne podwyżki kosztów swojej działalności. Inflacja producencka wynosi około 25%. Nie jest zatem dziwne, że producenci żywności starają się szukać oszczędności, starają się przerzucać swoje koszty na sieci handlowe, a sieci handlowe oczywiście nawet nie chcą myśleć o tym, że będą musiały płacić więcej, no i dochodzi do negocjacji czasami długotrwałych, a to z kolei powoduje, że towary mogą zostać zamówione później, no i przekłada się to na braki w asortymencie na półkach. Warto też pamiętać, że mocno zdrożała logistyka dostaw do sklepów. Sieci handlowe szukają nowych rozwiązań. Czasami anulują czy rozwiązują umowy z dotychczasowymi firmami transportowymi, logistycznymi, podpisują nowe umowy z nowymi graczami na lepszych warunkach, taka żeby ciąć koszty. Nie mówię, że tak jest w Biedronce, ale każda taka zmiana powoduje, że możliwe są pewne wahania i pewna niestabilność. No ale oczywiście przekłada się to finalnie na niższy koszt. Co dolega Biedronce? Być może wszystko po trochę. Najpewniej przekonamy się o tym w ciągu najbliższych kilku tygodni. Ale jeżeli wy widzieliście w swojej Biedronce problemy z dostępnością pewnych towarów, pewnych grup asortymentowych, piszcie do nas, bo to jest temat, do którego będziemy jeszcze wracać. Czy centra handlowe w Polsce staną przez brak prądu?
Blackout to pojęcie znane w Polsce głównie teoretycznie, raczej nie mieliśmy okazji doświadczyć go na własnej skórze, no ale niestety być może już niebawem to się zmieni. Chodzi oczywiście o długotrwałe przerwy w dostawie prądu. Przyczyn takiego stanu rzeczy może być wiele, ale to, o czym mowa w kontekście Polski, to oczywiście gigantyczne upały. Gigantyczne upały, które powodują konieczność zasilenia energią ogromnej ilości klimatyzatorów, no a to z kolei prowadzi do bardzo dużego przeciążenia elektrowni. Oczywiście nie jest tak, że poszczególne kraje, w tym Polska, nie są gotowe na tego typu sytuacje. W Polsce na podstawie rozporządzenia Rady Ministrów z listopada 2021 roku opracowany został taki plan ograniczeń poboru prądu. Innymi słowy mówiąc, komu w pierwszym, a komu w drugim, a komu w kolejnych etapach i w jaki sposób ograniczamy te dostawy. No i w kontekście nadciągającej fali upałów do Polski podniosły się głosy przedstawicieli handlu, ano właśnie w kontekście ewentualnych ograniczeń w dostawie prądu. Kilka organizacji, w tym Polska Rada Centrów Handlowych, Polska Organizacja Handlu i Dystrybucji, zaapelowały w tej sprawie do ministra klimatu i środowiska i skierowały do tego ministerstwa takie specjalne pismo, w którym piszą między innymi o tym, że rozwiązania, które są zawarte w tym rozporządzeniu, mogą spowodować, że obiekty komercyjne będą zamykane na masową skalę w okresach zwiększonego zapotrzebowania na energię. Skąd ta obawa? Ano, okazuje się, że ich zdaniem ten dokument z 2021 roku, wprowadził istotne zmiany, jeżeli chodzi o opracowanie planów ograniczeń zużycia energii, czyli tych planów, które mają funkcjonować w tych okresach zmniejszonej dostępności. I teraz co to oznacza dla galerii handlowych, dla dużych sklepów? Ano, nie wdając się w szczegóły, ale odnosząc się tylko do tego, co mówią organizacje reprezentujące handel, będzie to oznaczało, że takie duże punkty handlowe, centra handlowe, duże sklepy będą mogły w tym okresie zwiększonego zapotrzebowania, będą mogły pobierać maksymalnie tyle energii, ile wynosi minimalny pobór między północą a piątą nad ranem. Jak łatwo sobie wyobrazić, funkcjonowanie obiektów w takich warunkach jest kompletnie niemożliwe. Co zdaniem handlu jest jeszcze gorsze, to brak możliwości przewidzenia sytuacji, kiedy nastąpi takie ograniczenie, takie przeciążenie. Może się bowiem okazać, że stanie się to w sytuacji, kiedy dany obiekt, dana placówka, dane centrum będzie w środku dnia swojego tak naprawdę funkcjonowania. A to z kolei, jak podkreślają przedstawiciele handlu, może być niebezpieczne dla klientów, ale też pracowników takich obiektów. No bo co w sytuacji, kiedy wieczorem w centrum handlowym całkowicie zgaśnie światło albo zatrzymają się windy? No i to jest problem, który gdzieś tam jest podnoszony przez przedstawicieli handlu, a którzy apelują o doprecyzowanie i uregulowanie pewnych kwestii. Przedstawiciele branży w tym piśmie do Ministerstwa Klimatu i Środowiska domagają się chociażby tego, żeby przyznano im taki 24-godzinny czas na dostosowanie się do nowych warunków. Ma to pomóc w bezpiecznym wygaszeniu obiektu, no i spowodowaniu tego, że nie będzie takiego wielkiego zaskoczenia, jeżeli chodzi o ten spadek energii. Ale co jeszcze bardziej istotne, przedstawiciele handlu domagają się wprowadzenia nowych limitów, jeżeli chodzi o te minimalne pobory energii. Miałyby one, nie zostały one oczywiście konkretnie określone, ale handel apeluje o to, żeby były one na tyle wysokie, żeby nawet w tym okresie zwiększonego poboru mocy, a co za tym idzie niskiej mocy dla centrów handlowych, dla dużych sklepów, nie trzeba było ich zamykać i można było jakoś funkcjonować. Jest to oczywiście podyktowane chęcią uniknięcia strat finansowych, które i tak po okresie pandemii są bardzo duże. Czy taki scenariusz jest u nas realny? No, wydaje się, że tak. Spójrzmy na to, co działo się ostatnio na przykład w Japonii. Tam rząd zaapelował do swoich obywateli, żeby przez 3 godziny w ciągu dnia wyłączyli światło, bo mogłoby się to skończyć całkowitym blackoutem w naszym kraju. U nas takich apeli jeszcze nie było, ale to jest oczywiście efekt tego, że fala upałów dopiero się do nas zbliża. No, pozostaje mieć nadzieję, że jednak nie będzie ona aż tak mocna i tak długa, a to spowoduje, że pobór energii będzie mniejszy, no i prądu nie zabraknie nikomu, w tym także dużym obiektom handlowym. Lidl chroni rodziny przed inflacją. Wysoka inflacja powoduje, że konsumenci, i to jest zupełnie naturalne, coraz mocniej patrzą na ceny produktów, a oczywiście sieci handlowe skrupulatnie to wykorzystują i przestawiają swoją komunikację marketingową z takiej narracji o świetnej jakości produktów, kraju pochodzenia produktów, na atrakcyjną cenę. A do tego oczywiście wykorzystują bardzo często zbitki różnych patetycznych słów, no i wtedy voilà, uderzająca w wysokie tony komunikacja dotycząca tego, jak to sieci handlowe dbają o nasze portfele i nie pozwalają na to, żeby inflacja pożerała nasze oszczędności.
Robiła tak oczywiście Biedronka, a teraz robi tak Lidl. Lidl, który, uwaga, zamierza chronić rodziny przed inflacją. Aż to jest pięknie, pięknie brzmiące sformułowanie. Ale w jaki sposób Lidl chce to robić? Ano, udzielając tym rodzinom rabatów. Tylko problem polega na tym, że to udzielanie rabatów wygląda w taki sposób, jakby Lidl chciał udzielić jak najmniej tych rabatów, albo najlepiej nie udzielić ich w ogóle. Sieć ogłosiła na początku tygodnia specjalną promocję. Chodzi w niej o to, że przy zakupach z aplikacją na minimum 99 zł można otrzymać kupon rabatowy w wysokości 15,60, no czyli de facto tyle, ile wynosi inflacja. Chodziło o jakby zmniejszenie, o pozbycie się jakby w tym przypadku inflacji, o zminimalizowanie jej wpływu. Problem w tym, żeby taki kupon otrzymać, trzeba było spełnić całą masę nieoczywistych warunków, żeby móc trochę przyoszczędzić. Lidl, pisząc to oczywiście małym druczkiem, a wymaga, żeby te zakupy za minimum 99 zł z aplikacją zrobić od poniedziałku do środy. Ani chwili wcześniej i ani chwili później. Tylko te 3 dni. Poniedziałek, wtorek i środa. Co ważne, do tej ceny minimum 99 zł nie wlicza się alkohol, papierosy oraz żywność dla niemowląt. Wtedy otrzymujemy kupon, ale nie, szanowni państwo, wcale nie jest tak łatwo go wykorzystać, bo ten kupon można wykorzystać, robiąc zakupy wyłącznie w piątek lub w sobotę. Ani chwili wcześniej, ani chwili później. Tylko piątek i sobota. I co najważniejsze, trzeba zrobić zakupy za minimum 149 zł. Macie już dość tych różnych ograniczeń, warunków? Jeżeli nie macie dość, to jest jeszcze jeden warunek. Z tej promocji można skorzystać tylko raz, a zatem jeżeli chcielibyście przejść przez ten cały proces jeszcze raz, no to zwyczajnie wam się to nie uda, bo nie otrzymacie kuponu promocyjnego od sieci Lidl. No i tak oto powstała promocja, która teoretycznie chroni polskie rodziny przed inflacją. Tylko że mi osobiście wydaje się, że ona przede wszystkim chroni dobry PR Lidla, a niekoniecznie kieszenie polskich rodzin, no bo ta liczba kroków, które trzeba spełnić, żeby ten kupon otrzymać i zrealizować, jest równie imponująca jak wysokość wskaźnika inflacji. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was dzisiaj. Dzięki, że byliście z nami. Zaglądajcie do naszych social mediów, czyli na Facebooka, Twittera, LinkedIna. Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie i uwaga, co ważne, wzbogaciliśmy się o nowe konto w social mediach. Mamy od teraz konto na Instagramie Wiadomości Handlowe. Zaglądajcie tam. No cóż, a my widzimy się już za tydzień. Michał Kokoszkiewicz, do widzenia.